Dzień dobry! Dzień dobry!
Siemaneczko widzowie, witam was na Aveparku. Dzisiaj mamy specjalnego gościa, z którym nagrywamy odcinek. I nie jest to Bartek Szczęk. Tego pana na pewno już kojarzycie.
Elo! Skądś tam.
Jeleniej Góry jesteś, tak?
Jo!
Patrz, zapamiętałem.
Oglądamy vlogi, przynajmniej ja. Do...
Pnijcie kiedyś na park do nas, jak skończą remontować.
Tam jest taki duży flybox, nie?
No, quarter duży, ale fly będzie przerobiony.
A ja pa...
Też będzie.
A my jest bardziej step up, nie?
Ale będzie fly normalny.
Tak? Ja pamiętam kiedyś na klipach widziałem logo Mercedesa chyba na quarterze.
Będzie normalny. Ja rysowałem, jak jeszcze miałem Mercedesa.
<laughs> Wytłumaczę, co dzisiaj będziemy robić.
W co będziemy grać?
Będziemy grać Scoota w bajka pięć liter ogólnie, ale gramy na takich zasadach, że hulajnoga versus B M X. Jest tutaj Kuba, on będzie grał na B M X-ie, a ja z Jasiem będziemy w jednym teamie hulajnogowym. Ale staramy się zadawać takie triki przyziemne na jazdę na B M X-ie, bez jakichś bri, buttercupów i tak dalej. Takim stylem bardziej podporządkowanym pod kumpla jeździmy.
Chociaż trzy sześć bri było robione na flyboxie.
No możemy robić. <laughs> Free możemy robić.
I tak, zadajemy z Jasiem na zmianę, Jasiu będzie powtarzał flipy, ja będę starał się powtarzać te triki bardziej B M X-owe i sam je zadawać.
Dokładnie, to co? Gramy w kamień, papier, nożyce.
Trzy, cztery.
Każdy zawsze, jak daje papier, później kamień, to wiadomo, że trzecie nożyce będą.
Ja zawsze przegrywam z tobą w kamień, papier.
A ja już to zauważyłem.
Ja, ja zawsze z tobą wygrywam, patrz.
No.
O!
O.
Dajesz pierwszy.
Na początek tak rozgrzewkowo flipek.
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 Dobra, ogólnie tutaj was zaskoczymy, nie ja go będę wykonywał, tylko on.
Nie.
Musisz. Ale.
Serce bije.
A z bomby pięknie.
<laughs> Zawsze pierwsza próba jest najgorsza. Dobra, to ja zadam pierwszy, Jasiu?
Tak, dawaj.
A i to jak was dwóch zadaje, a ja jeden zadaję? Ja nie czaję.
Nie, na zmianę.
Na
Na zmianę będziemy robić.
Na zmianę, raz ja, raz on, nie?
zmianę, czyli teraz ty, później ja, później ty.
Tak, tak.
Dobra, dobra.
Tak. Dobra, to ja pierwszy trik zadam trzy sześć dwa bar spiny.
Robiłeś kiedyś?
Robiłem. Kiedy nawet z trzema parę razy, ale już nie umiem.
Było.
Nie wiem, czy pamiętam.
W ogóle ty masz skastomowany ten rower, to jest mega mocno, tak jak samochód trochę, nie?
No a jak? Pod, pod Mustanga jeszcze kask chcę zrobić. Ty, a on robił kiedyś Bekobara?
Robił nawet z dwoma.
To ja mu później zadam.
Dobra, <laughs> to ja nie będę robił, tylko on. Aaaa.
Nie chciałem tego robić.
Nie, dawno nie skakałem przez boksa i się wybiłem tak za bardzo pochylony.
Teraz jo, to jo zadam. Czekajcie, żeby nie było za łatwo. Bardzo whipa.
Dobra.
Ale to nie fair, to wy musicie to...
Ej, nie, no tak jak mówiłem.
Tak jak mówiłeś.
To my robimy jakby barbar whipa.
Bar, bar, double whip.
To dawaj.
Mnożymy wam razy dwa.
No dobra.
Kuba robi bar whipa, a ja będę robił bar bar do double whipa. Yo!
Ale brzydko, ale wyszło.
Rzadko spotykany trik na rowerze w sumie. Ale teraz ty zadajesz.
Ja zadaję? Ja jestem ciekaw, czy Kuba potrafi handplanta na wercie.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym takie rzeczy robiłem. Żegnajcie widzowie.
Teraz ja zadaję.
Teraz ty znowu.
Komu teraz zadaję? Tobie czy tobie? Czy obojętnie?
Umówiliśmy się, że komu będzie łatwiej ten trik, nie? Że on raczej przy saltach i tego barbar whipa.
Ja bym chciał tobie zadać.
Dawaj, ja powtórzę.
Ja wiem, co to będzie, ja wiem.
<laughs> Dobra, for you, specjalnie.
Sketchy redu?
Dobra. <laughs> Pierwszy raz nie zrobiłem od wczoraj. Nie wiem, co jest pięć.
To ja jeszcze raz zadaję te trzy sześć dwa bary.
Pięknie no.
A barrola na hulajnodze się robi?
Teoretycznie się robi, ale nie umiemy.
Nie, ja nie potrafię, ale jak za zadawaj.
Spróbować musicie.
Dawaj.
<laughs> Czekaj, tylko ja robię popo go, ale to sobie róbcie, w którą chcecie, bo ja tak po
Spoko.
I tak nie zrobimy, ale fajna literka.
prostu mam.
No ja nie wiem, jak to się robi, trzeba beko bokiem zrobić. Nie, dobra, nie ma co.
Taka beczułka.
Piękne.
Ja to wybijam, nie wiem, czy na hulajce będzie tak samo. Ale tak jakbyś chciał beczkę kręcić w bok.
Możesz spróbować do gąbek, zobaczmy jak pójdzie, bo ja, ja jestem pewien wręcz, że ja się nie ogarnię, co jest grane.
Dobra.
<laughs> Ja to samo miałem.
Mówiłem, <laughs> mówiłem.
Ja jak robię w moją stronę, to mi się tak dzieje, a jak w opo, to kręcę normalnie.
Mamy pierwszą literę.
Nie no, musi na twardym spróbować, bo nawet próby nie było.
W życiu, stary.
Nie było próby.
On, on ci każe na twardo spróbować od razu.
Dawaj na rezję od razu. Dawaj!
No co to jest w ogóle? No dobra, ale to flara będzie.
Ej, spróbuj zrobić flipa i głowę w bok dać, może lepiej się zakręci. Co to było w ogóle?
Musimy ustalić, jaką mamy literkę i do ilu gramy.
Do pięciu grajmy. A literkę?
Do pięciu czy do trzech?
GUWER. <laughs> Gramy w Guwera.
Dobra, gra w Guwera, mamy G. Dobra, Jasiu, teraz ty zadajesz.
Finger whipa. Da się?
Tak, rób.
Zrobisz?
Rób, no.
Dobra, to finger whipa.
Taki sit grab i się pcha, nie?
Tak, wypychasz jakby tej whipa, nie? Tu jest trochę inaczej.
To ja mam, ja mam dwa zrobić, tak?
Chyba dwa, no.
No zrób dwa.
No.
Bo ja nie zrobię ci tak, że... Tak o, tylko ja muszę tą ręką... Tak o, nie?
Okej. Tylko patrz, jakbyś na hulajnodze nie robił fingera tak, tylko...
Drugą ręką. No.
Okej. Ajajaj.
Gramy tak, że na całą grę mamy jednego rebate'a, czyli dodatkową próbę, a na ostatnią literę trzy próby.
Czyli ja teraz sobie wykorzystam, bo było blisko.
Ajej.
Fajne.
Ale dziwnie zrobiłem.
Fajne.
Czułem, że ten tail whip się tak inaczej kręci. Back hold jest trudny na hulajce?
Taki fajny.
Ja nie wiem, czy umiem jeszcze, ale spróbujmy.
Był, mały, ale był.
Powtórzę, powtórzę może.
Dobra. Jo, ale wyciągnięty. No to git.
Zrobił. Ja na streetowej zadam na fajnym transferze turndowna.
O, fajne.
Stylowo, strasznie. Nie, no pięknie.
To tam, gdzie nie można robić walla, tam robię walla. Znaczy można robić.
Riderzy mogą ogólnie.
Tam zaleca się nawet, żeby robić. Jak ktoś się uczy, to on wali w ścianę, a my wskakujemy bardzo delikatnie. Tak. Ale kto, kto z was lata w prawo?
Ja.
No to robisz.
Dobra, ktoś musi w końcu dostać literkę, nie? No to dostaniemy literkę.
No my już mamy jedną.
Za co?
No za barrel rolla.
A no tak, to przejemy to.
<laughs> Nikt z nas tego nie robił.
Skoczyłem bardzo delikatnie, tak.
Przyjechał do Warszawy i nas rozwali.
Nie, to nie jest na moją stronę.
No jak nie?
No wszyscy kurwa wiedzą, że mam lewą z przodu, ale kręcę się kurwa też w lewo, a nie w prawo.
No dobra, mamy G U.
Nie no, dobra.
Zawsze możesz zrobić z bęku walla w quarter.
<laughs>
Zadaję bar twistika, ale tak jak mówiliśmy, trzeba wszystko podwajać, więc ja zadam dwa bar twisty, a Kuba będzie próbował jednego.
Jak ja mam to <laughs> zrobić? Ej, lepiej złapać za koniec kiery czy za początek?
Na, za początek, no.
Wydaje mi się, że tu, bo tak będzie...
Pierwsza, chociaż honorowa się udało.
dwa jeden.
dwa jeden.
G do G.
G do G.
No to siódemkę z barem.
U!
Ej, myślałem, że dalej lecę.
Na hulajnodze byś umarł, jakbyś tak zrobił.
No, serio.
Ale miałem kosmos teraz. W głowie mi się zakręciło i myślałem, że jeszcze lecę.
To ja po prostu zadam siódemę. Czyli tu?
Nie, no była normalna.
Zjechałem do drugiej rampy.
Ale jak wyjść, no to co? To jest szeroka rampa. <laughs>
Uuu.
Ale wklejka piękna.
Mamy dwa dwa i dopiero teraz jest Gugu movement. Gu do gu.
Mam pewien plan. Tylko nie wiem, czy to dobry pomysł. Takie trochę streetowo-parkowe. Ninja drop z tej półki w bank. Idziemy tu.
Zobaczmy. To u nas pewnie będzie caveman drop, nie? To jest caveman drop.
Pik. A on, on podwójnego musi zrobić.
Ej, ale do bara.
Trzeba mu powiedzieć. Ej, bo GUWER mówi, że musisz do bara zrobić.
Dlaczego? No nie za łatwo, to...
To z finger whipem. No.
Nie.
No stary.
Zrobię najpierw...
To ja mam to zrobić.
Co?
Dobra, mi się robi fajnie flarki bar na rolinie, więc robię na rolinie, a Kuba będzie próbował z drewna na rezi pewnie.
Yo!
Ekipa Scootive prowadzi, jest trzy do dwóch, teraz daje Kuba.
Zrobimy z walla w roli interdowna.
No i to jest przewaga roweru nad hulajnogą.
No i umiejętności przede wszystkim, no kurwa dobry jest.
No. I to, że jest...
trzy trzy, idę na transferową, tam zadam coś fajnego takiego. Pomyślę, do fejki na takim boksie małym. Dobra, na tym boksiku na koniec zadaję jeden osiem dwa bary, Kuba robi z jednym. Dojeżdżam do quartera i tam bar.
Pa!
Ale mnie zawiało!
Jej!
Dawno nie robione fejki. <laughs>
No bo to będzie fajne. No nie odsuwaj się, nie fokusuję aż tak na ciebie blisko.
Nie, w ogóle ja widzę, jaki jest rozszerzony.
Dobra, ja ci podpowiem na ucho, co możesz zadać.
No.
Spektakularnego. To będzie fajne.
No dobra.
Niespodziankę zadaję.
Co oni kombinują? Ja miałem to powtórzyć?
Ała!
Nie wiedziałem, że pójdzie tak źle.
Ja nie wiedziałem, że... Nieważne, nie wiem co nie.
<laughs> To się wytnie. Lubię Ninja Drop. No w twoją stronę.
Co ten guwer odp***a, co za p***.
Weź to nagraj stamtąd.
Naprawdę świr.
Tak jak wcześniej Ninja Dropa robił.
Z fingerem musisz. A, jest wysoko.
Nie zrobię z fingerem w życiu. Normalnie też nie zrobię.
Czemu?
Boję się.
A, to jest właśnie, tu można wygrać psychiką.
No.
Na wysokości.
Ja spróbuję.
Tak?
No. Góry nie jest tak fajnie.
Nie jest ani trochę.
Trochę tego fingera wypchnąłem najpierw, ale no.
No ale dobra, pojebane to było. Leciał trzymając tylko kierę.
Się tak bałem łapać tego fingera, bo mi jakoś trochę dziwnie poleciał. Jeszcze się bałem, o, wszystkiego się bałem, kurde. To teraz ty zadajesz.
Teraz ja zadaję. Ja zadaję taki trik na rowerze teraz, a Kuba powtarza na hulajnodze, szybka wymianka.
Cia.
Wyjeżdżam przednim kołem za coping i wklejam się fejki z powrotem. A Kuba robi to na hulajnodze, ale na mniejszej rampie, bo jest po prostu trudniej to zrobić. Mniejsze koła i się jeszcze ślizga podest.
No GUWER nie wygląda na zadowolonego.
Jak ja to mam zrobić? To się ślizga.
Nie nadepnij na hamulec.
O, <laughs> już myślałem, że na twarz polecę.
No i jechać na nosie.
Yo!
Bardziej mnie stresowało nie jazda na fejki, tylko wskoczenie tam.
Ale... Oddaję.
Zamiana.
Takie lekkie.
Ty, a da się zrobić foot jama na hulajnodze?
Da się.
Da się.
Da się? To zadam wam tu, żeby nie było trudno.
Da się. Ej, mi się wydaje, że na przykład Rafał ze sklepu zrobiłby to lepiej od nas.
Na hulajnodze?
No.
Czemu?
On umie to.
Na hulajnodze?
No.
Ja nigdy nie widziałem.
No nie, no nie.
Już nie, cztery, cztery litery.
Bartek mi tutaj polecił, żebym zadał e, Barbara z Kosmity na step-upa. Ja wiem.
No.
Taki pan z tych rampsów, który tutaj budował wszystko, powiedział, że ta rampa to jest kosmita i tak zostało.
Ledwo co doskoczyłem!
<laughs> Ledwo co, już myślałem, że będzie pięćdziesiąt pięćdziesiąt na tym step-upie.
Dobra. Nie czuję tego w ogóle. A ridu już nie mam, nie?
Łeb, łeb.
Bo wykorzystałem.
Łeb, łeb, znaczy dwa łby przeciwko jednemu łbowi.
Czy nie?
Cztery, cztery.
cztery cztery? Foot jama zadałem.
Tak.
Aha!
A,
<laughs> Dawaj power slide'a po prostu zrób.
sketch landing na hulajnodze.
No, wiesz, na rowerze to jest trik, a dla nas to jest sketchy. Tylko na rowerze to wygląda fajnie, a na hulajnodze jakbyś...
Też będzie spoko, jak długo pojedzie. Chłopaki chcieli skończyć remisem, ale zagramy w trzy po trzy.
O.
Ale we trzech. Taki ostateczna wygrana. Kto wygra, to zdecyduje wszystko. trzy po...
Trzy, cztery. Bartek wygrał.
Wygrali. Bartek wygrał.
Ja nie, tylko Bartek.
No czyli w sumie mamy remis, bo połowa wygrała.
<laughs> Fajna gra. Popróbowaliśmy trików, które no, sami byśmy chyba nie wpadli na to, żeby próbować, gdyby nie Kuba. I na odwrót.
Dokładnie.
Zajaweczka.
Więc gra była naprawdę spoko, zacięta. Kończymy z wynikiem cztery cztery. Oglądałeś grę naszą?
No, oglądałem.
No tak połowę oglądał, ale podobało się?
No.
Obejrzysz?
No, oczywiście.
Stawisz łapkę w górę? Suba taki, żeby był szary, a nie czerwony. Tak? A wy?
To dobrze.
Dokładnie zróbcie to samo. Subik, dzwoneczek, komentarz.
No i co?
Zostawcie followka na Instagramie Kuby.
Podajcie do Kuby, dzięki za gierkę, dzięki za odcinek i co?
U mnie się zawsze przysłania, czekaj, ja przysłonię.